Witajcie kochani bardzo serdecznie. Zapraszam koziorożca do czytania kart Tarota na przyszły tydzień. Jest to czytanie od 25 do 31 lipca 2022 roku. Pamiętajcie, że czytania są ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi, więc bierzecie tylko i wyłącznie to, co jest dla Was, a resztę zostawiacie dla kogoś, kto miał to usłyszeć. Kochani subskrybenci, dziękuję Wam ślicznie za lajki, komentarze, za to, że jesteście, za to, że spędzacie czas, że oglądacie, że podobają Wam się te czytania. Jeszcze raz Wam dziękuję. Doceniam i jestem wdzięczna. Natomiast dla osób, które mnie oglądają, ale dotychczas nie zasubskrybowały kanału, zwracam się z prośbą o tę subskrypcję. Pamiętajcie, że będziecie wtedy też poinformowani, jeśli włączycie dzwoneczek, o pojawiającym się na kanale kolejnym nowym filmie, tak? Więc niczego nie przegapicie. Dla moich nowych widzów, którzy oglądają mnie dzisiaj po raz pierwszy, zapraszam też do zapoznania się z informacjami pod opisem filmu i do opisu kanału. I Was również oczywiście zachęcam do oglądania i do subskrypcji. A teraz zaczynamy od karty opiekuńczej dla koziorożca na miesiąc, nie na miesiąc, na przyszły tydzień od 25 do 31 lipca. Jaka karta opiekuńcza dla koziorożca od 25 do 31 lipca? Wypadła Wam, widzicie? <laughs> Ok. Wypadła Wam karta marzenia, kochani. Marzenia. Marzenia, koziołki. Myślę o rzeczach wielkich. Istnieją niewidzialne siły gotowe wesprzeć Twoje marzenia. Proszę Wam, proszę. Widzicie? Okej. Łaj, co to jeszcze? Jeszcze coś Wam wypadło. Jeszcze nie zdążyłam odłożyć <laughs> tych kart. Wypadła Wam jeszcze cierpliwość, kochani. Jeżeli marzenia to byłoby skarby za mało, słuchajcie, to macie jeszcze cierpliwość. Bądź cierpliwy, bądź gotów poświęcać rzeczy dobre dla wielkich. No, powiem Wam, tu marzenia, tu cierpliwość. Te marzenia oczywiście tutaj Wam dam, bo one dla Was wypadły jako pierwsze. Chyba Wam dam. Ale dam Wam też tu zostawię tą cierpliwość na górze. Skoro tak jeszcze sobie ona jako druga tutaj. A, tak to zrobimy, kochani.
Ok. Zaczynamy czytanko. Co na przyszły tydzień dla koziorożców? Jakie energie? Co nam będą karty chciały powiedzieć dla koziołków na przyszły tydzień? Skarby. Co może wydarzyć się? Co może wydarzyć się w miłości? Co w pracy, w finansach? I rada. Ale zrobimy to troszeczkę inaczej. Zrobimy to, kochani, tak. Widać? Widać. Ok. Co może wydarzyć się w przyszłym tygodniu? Może, kochani, wydarzyć się transformacja, odrodzenie, odnowienie. Karta śmierci, karta skorpiona. Możecie w przyszłym tygodniu być w energii skorpionicznej bardzo. Może to oznaczać Was w przyszłym tygodniu, słuchajcie, taką całkowitą przemianę, transformację, powstanie niczym feniks z popiołów po czymś, być może po czymś się odradzacie, transformujecie i taka przemiana Wam w przyszłym tygodniu będzie potrzebna. Taka nieodwracalna, wiecie, już nie będzie tak jak było, będzie teraz inaczej. Może to być też dla niektórych koziorożców rozstanie z przeszłością, z jakimiś przeszłymi sytuacjami, sprawami, osobami, zakończenie tych spraw, zakończenie ich, tak? Ukończenie jakichś etapów, projektów, zrealizowanie jakichś zleceń, które po prostu już są zrobione i to już nie będzie przed Wami stało ponownie, tak? To jest też rozpoczęcie tego, co nowe, możliwe, że też lepsze. Kochani, to jest takie ostateczne odcięcie się od problemów, które były, od starych problemów, tak? Wyzwolenie się z nich. To jest też wyzdrowienie. Być może dla wielu z Was tak i faktycznie wyzdrowienie, ale takie na przykład wyzwolenie w sensie, wyzdrowienie w sensie wyzwolenie z relacji, na przykład z jakiejś toksycznej relacji, toksycznego związku, oczyszczenie z niego, odcięcie od przeszłości też, może to być dla niektórych przeprowadzka. Mogą tu być różne, kochani, rzeczy. Pamiętajcie, że Że to jakby jest czas w przyszłym tygodniu tego, aby od czegoś lub kogoś uwolnić się, tak? Żeby zacząć nowy etap w życiu z czystym sumieniem. Wasze nowe życie ma szansę się narodzić. Tylko pytanie, czy na to pozwolicie, kochani. A więc no macie taką energię w przyszłym tygodniu. Będziecie zamykać sprawy stare, różne, które Wam nie służą, albo po prostu te, które się zakończyły. Będziecie od co po niektórych się odcinać spraw lub osób. Będziecie odrzucać w przyszłym tygodniu wszystko to, co nie pozwala Wam się rozwijać, wiecie? Także, no i to będzie dla Was taka duża zmiana dotychczasowego trybu życia. Zaczniecie powoli otwierać się na nowe możliwości. O zakończeniu relacji to już wspominałam, że mogą takie nastąpić, ale to takie, wiecie, które nie przynoszą satysfakcji, tak? Tak. To może być też konieczność podjęcia jakiejś decyzji dla niektórych, może dla jednej, może dla kilku osób. Uwolnienie ogólnie od takich sytuacji, które Wam doskwierają, od takich trudnych. Po prostu nowy początek. Z kim możecie mieć do czynienia? Albo z taką osobą, albo Wy tacy będziecie przejawiać takie cechy w przyszłym tygodniu. Osoby takiej silnej psychicznie, po wielu przejściach. Będzie Was cechowała w przyszłym tygodniu odwaga. Słuchajcie, niekiedy może nawet taka nieokiełznana, mająca silnie rozbudowany zmysł intuicji. Możecie za taką osobę się w przyszłym tygodniu przejawiać, tak? Takie cechy. Nie będziecie znosić kłamstwa. Możecie zacząć przekraczać jakieś utarte granice też. Okej, kochani. Jeżeli odnosiłaby się ta karta co do wydarzeń na przykład w związku, to może to oczywiście oznaczać zakończenie związku, który był niesprzyjający dla rozwoju. W związku, w którym istniała konieczność dokonania zmian. To znaczy inaczej, lub jesteście w związku, w którym istnieje konieczność dokonania zmian. I ta karta wtedy oznacza odcięcie się jakby od dotychczasowej sytuacji, od takiej jaka była i wprowadzenie zmian po prostu w związku, tak? Do relacji. Ok, co my tutaj dalej będziemy mieć? Dalej mamy to, co w miłości. To, co w miłości dla koziołków. A w miłości macie Króla Pentakli. No to super, bo macie taką stabilną, dojrzałą osobę. Wiecie, ona posiada zgromadzone dobra i potrafi te dobra gromadzić. To jest osoba już, która ma spory majątek. Najprawdopodobniej jesteście z taką osobą w relacji, w związku. Jest to wasza druga połówka. Dla singli taka osoba być może w przyszłym tygodniu się szykuje na horyzoncie.
Wiecie, to może wskazywać dla Was na pojawienie się osoby, która zapewni Wam uczuciowe wsparcie. Będzie to taka osoba, która będzie robiła wszystko, aby zapewnić szczęście, słuchajcie, bo to wtedy, to jest taka osoba, której zależy, jeżeli mamy króla monet na pozycji co w miłości, to jest osoba, której zależy na szczęściu, na Waszym szczęściu. Osoba ta może spełniać życzenia nie z powodu obowiązku dla Was, tylko właśnie z powodu uczucia. Ale wiecie, jak z kimś jesteście, to Wy to wiecie, tak, że ta osoba taka jest. I że ona to dla Was robi i w przyszłym tygodniu może zacznie robić to więcej, bardziej. Dla osób, które dopiero, dla których będzie to nowo poznana osoba do relacji, partner, może być to osoba poznana podczas podróży, na przykład służbowej lub podczas spraw związanych z majątkiem, z załatwianiem jakby spraw majątkowych. Taka niezawodna, przyjazna, praktycznie podchodząca do życia. Też tak może się dla niektórych wydarzyć. No słuchajcie, osoba w Królu Monet jest odpowiedzialna, lojalna, pewna siebie. Być może wy tacy będziecie też w przyszłym tygodniu. Albo partner wobec was, wierna, cierpliwa, hojna, zdolna, tak? O takim silnym charakterze. To jest osoba nie bojąca się ciężkiej pracy, również pracy nad związkiem. Więc być może, słuchajcie, wy się w takiego, wiecie, króla monet możecie też co po niektórzy w związku z tą transformacją przeistoczyć, tak? Może tak być. Że będziecie chcieli zmiany w swojej relacji tutaj wprowadzić jak najbardziej. Co wobec tego w pracy i w finansach? W pracy i w finansach jest królowa buław. Zobaczcie. <laughs> Król monet i królowa buław. Czy trzeba jakiejś lepszej pary? On myśli o dobrach finansowych, materialnych, zapewnia taką stabilizację, bezpieczeństwo, takie szczęście, wiecie, i materialne, i bezpieczeństwo materialne, i emocjonalne, i taką stabilizację, tak? Bo to jest osoba, lub wy jesteście taką osobą, która robi to z uczucia. Ona tego nie robi z obowiązku, że tak trzeba, że to jest, nie wiem, wasza druga połówka, że to jest małżeństwo, że tak trzeba. Nie, ona to robi dlatego, że po prostu was kocha, że ma takie dojrzałe, prawdziwe, mocno ugruntowane uczucia, tak? A wy tutaj <laughs> jako królowa buław w miłości. No więc właśnie, być może tak jest, że macie, słuchajcie, jako partnera taką osobę, która no jest tym królem monet, czyli jest taka skupiona na materii, na pieniądzu, na tym, żeby zapewnić wam, waszej rodzinie bezpieczeństwo właśnie materialne, takie, wiecie, stabilne, bo osoba w królu monet to nie jest osoba spontaniczna, tak? Dlatego wam może gdzieś, wiecie, brakować jakiejś takiej iskry, takiego ognia, czegoś z temperamentem, czegoś takiego, Czegoś nowego, czegoś zmiennego, tak? Czegoś, co by w jakiś sposób zapaliło iskrę w tym związku. Może tak być. I wy może będziecie taką w przyszłym tygodniu królową buław, będziecie chcieli tego króla monet troszeczkę, wiecie, <laughs> rozruszać. Trochę go tak zbałamucić, żeby trochę odpuścił tej materii, może tej pracy i trochę po prostu, wiecie, zauważył, że są trochę jeszcze inne przyjemności i aspekty z życia, z których należałoby korzystać, tak? Przynajmniej od czasu do czasu. Być może będziecie taką królową buław dla tej drugiej osoby. A może, słuchajcie, no też jest taka możliwość, że może po niektórych też może być, wiecie, to jest też karta kochanki w pracy, więc możecie być taką kochanką, takim kochankiem lub po prostu możecie szukać, słuchajcie, tego ognia w pracy. Ja to muszę powiedzieć, bo może to będzie dla niewielu osób, ale może tak być, że w związku z tym, że macie tutaj taką pewną, stabilną sytuację, nie chcecie tego ruszać, dotykać, zmieniać, bo wiecie, to jest pewne, to jest stabilne, ale potrzebujecie czegoś innego, takiej odskoczni od stabilności, czyli po prostu, nie wiem, potrzebujecie sobie może poflirtować, ale wiecie, to jest takie działanie, tak? To jest takie ogniste, temperamentne, więc może w pracy jesteście taką osobą, bo nie wiem, może faktycznie chcecie komuś zaimponować w pracy, albo może faktycznie macie jakiś romans w pracy, jest to możliwe, może jesteście po prostu w obszarze zawodowym czyjąś kochanką. Dlatego macie w pracy tak, czy też kochankiem, tak? Jesteście po prostu, macie tak ogniście, ale tak macie, bo chcecie. Bo wiecie, Królowa Pentakli to jest osoba niezależna, to jest osoba, która po prostu wie, czego chce, tak? Jest jaką osobą z cech takich, wiecie, te, które wymieniłam i one bardzo wskazywałyby na romans jak najbardziej, ale też, jeżeli co do samej pracy, to oczywiście są same pozytywy w zasadzie w życiu zawodowym, bo karta ta pokazuje, że jesteście na właściwej drodze, aby sytuacja finansowa wasza stała się lepsza. No ja myślę, że no chyba, że niektórzy tutaj stają się królem monet, żeby zadbać, że tak powiem, no ale nie, tutaj raczej wygląda na to, że jest taka osoba, która o to dba, a może wy chcecie sami zadbać też o tą stabilizację. Nie wiem, wiecie, bo tutaj też sytuacja finansowa w tej karcie też może się poprawić, ale to właśnie dzięki temu, że być może w pracy zajmujecie się tym, czym w końcu powinniście się zajmować, może po prostu jesteście już na takim etapie i zajmujecie takie stanowisko, bo to jest też wysokie, to jest osoba niezależna, tak, w tej karcie, więc albo macie takie niezależne, samodzielne, specjalistyczne stanowisko, albo po prostu jesteście właścicielem może firmy, może jakiejś własnej działalności, albo na jakimś kierowniczym stanowisku i zarządzacie jako dyrektor, prezes, kierownik, tak? I stąd tutaj też taka ognista energia, pewna siebie.
Słuchajcie, to jest też zjednywanie sobie, taki dar w przyszłym tygodniu, no chyba że tacy w ogóle jesteście, zjednywania, przekonywania i zjednywania sobie ludzi. I to możecie być, wiecie, tacy i w ogóle na co dzień w życiu, nie tylko oczywiście w pracy, ale w pracy akurat jest to bardzo przydatne, tak, w życiu zawodowym. Wiecie, bo są zawsze różne sytuacje w pracy, no nie da się wszystkim dogodzić, nie wszyscy są zadowoleni z pewnych decyzji, z pewnych, nie wiem, uwarunkowań, z pewnych procedur, z pewnych regulacji, choćby nawet swojego zakresu obowiązków, czy też zakresu odpowiedzialności, czy jakichś dodatkowych poleceń, z którymi trzeba się zmierzyć, tak? Różnie to jest. Słuchajcie, w pracy pojawiają się też sukcesy związane właśnie z umiejętnym zarządzaniem zespołem. Tak może być. Takim mądrym kierowaniem, mądrym przewodzeniem, zarządzaniem. Jesteście wyrozumiali, cierpliwi, odpowiedzialni, uczciwi, tak? Potraficie po prostu skupiać się wokół siebie też ludzi. Dynamiczni, energiczni. I tutaj głos serca ma też znaczenie, wiecie, bo to jest tak osoba, która wie, czego pragnie, idzie za głosem serca. I to może odnosić się i do pracy, i do jakichś relacji w pracy też. Dobrze, więc to tyle o ognistym temperamencie, kochani. To jest też tak, że słuchajcie, jeżeli byłby to jakiś romans w pracy, jeżeli w kimś, słuchajcie, może się podkochujecie, może w kimś jesteście, czujecie się zauroczeni, zakochani, a może to jest tylko seks i tyle, i nic więcej, tak? Czy tam jakiś flirt. Ale jeżeli jest to coś więcej, no to też, wiecie, w tej karcie możecie spełniać swoje najgłębsze pragnienia i wy o tym wiecie, albo je całkowicie zniszczyć, tak? Jeżeli będziecie się na przykład im też przeciwstawiać. Jesteście tutaj też zdeterminowani, cierpliwi do tego, aby doprowadzać podjęte przedsięwzięcie do końca. Czy ono dotyczyłoby kwestii zawodowych, czy kwestii jakichś relacyjnych w obszarze pracy, tak? W tej królowa buław nie zatrzymuje się w połowie drogi. Ona doprowadza podjęte przedsięwzięcie do końca. Nie robi niczego połowicznie. Owszem, jest niezależna, ale wszystko zwykle musi odbywać się na jej warunkach. Więc wiecie, na jej takich, aby się nikt o tym nie dowiedział, albo wręcz przeciwnie, na jej takich, że jeżeli jest to coś pięknego i w ogóle ogień, no to chcemy, żeby to było na moich warunkach, więc może na przykład chcemy, żeby było inaczej, tak? Żeby może było otwarcie, odkrycie. Nie potajemnie. Tak może być chociaż dla jednej osoby, ale dla kogoś może to być.
No tutaj zaangażowanie, czy to w pracę, czy w daną sprawę, czy w daną relację, czy w daną sytuację w pełni i z pasją, słuchajcie. Tak jest, tak to wygląda. No i to też podkreślam jeszcze raz w tej karcie i uczycie się kontroli nad emocjami, pozostajecie w wiernym swojej intuicji, ale też podążacie za głosem swojego serca, kochani. Macie charyzmę, macie siłę do wielu rzeczy i no i tutaj powiem Wam, że to jeszcze zależy, co będziemy mieć w radzie, bo tak naprawdę rada może nam tutaj jeszcze dużo wyklarować, wiecie, bo ja tutaj już mam takie dwie historie przynajmniej. <laughs> Rada. Rada to jest czwórka kielichów, no skarby. Słuchajcie, czwórka kielichów radzi, byście poszukali dla siebie nowych dróg. Takie, które będą Was wiodły do inspiracji. Nie skupiali się wyłącznie na tym, czego Wam brakuje. No właśnie. Bo w czwórce kielichów to jest tak, że skupiacie się, jakby tłumicie swoje uczucia. Jesteście niezadowoleni ze swojej obecnej sytuacji życiowej. Czasem dla niektórych życie traci urok. To jest też, wiecie, człowiek, który skupia się wyłącznie na tym, czego mu brakuje. A zobaczcie, w radzie jest, żeby nie skupiać się tego, na czym wam brakuje. I teraz tak, jeszcze powiem, że to jest też to, że nie widzicie, tak jak ta osoba, która ma tutaj skierowaną głowę w dół, nie widzi ona tego człowieka za nią, nie zwraca na tą osobę uwagi. Nie widzi przed sobą też możliwości, jest zmęczona, jest pełna rezygnacji. No może ten król monet ją tak zmęczył, tym swoim takim, wiecie czym, tym brakiem tego, o czym mówiłam, a zbyt dużym przywiązywaniem uwagi do materii. Na przykład, tak. I teraz, wiecie, to jest też czwórka kielichów ogólnie, jest oczywiście symbolem pojawiającej się w związku monotonii, znudzeniem. Czasem oznacza jakieś rozczarowanie miłosne, jakieś rozterki sercowe, rozczarowanie drugą osobą, jakieś niewykorzystane szanse w miłości. No właśnie. I widzicie, i to jest troszkę tak, że może tutaj jest wszystko super z tą osobą, ale nie ma tego właśnie, o co wam chodzi w tej miłości, tak? I teraz tak, rada czwórka kielichów jest taka, żeby nie skupiać się wyłącznie na tym, czego wam brakuje, żebyście się nie skupiali na tym ogniu i nie szukali go w pracy. I to jest historia dla jednych osób. Czyli, że jeżeli naprawdę nie warto poświęcać tej osoby, tego związku, tej relacji z królem monet, tylko po to, żeby wskoczyć w ognisty romans, czy też, no wiecie, czasem takie rzeczy wychodzą. Później możecie sobie, nie każdy sobie z tym później radzi, bo to, że dzisiaj, w przyszłym tygodniu staniecie się królem buław, a za 2 tygodnie będziecie mieć z tego powodu wyrzuty sumienia, to to już nie zmieni faktu, że no zrobiliście coś, co jest nieodwracalne.
Że zrobiliście coś, co jest nieodwracalne i to prowadzi do nieodwracalnych zmian, bo w momencie, kiedy dokonamy zdrady, czy ktoś dokona ją względem nas, to ja już kiedyś o tym mówiłam, że to, kochani, to jest wtedy, pamiętajcie, tak, że kurczę, że wy po prostu nie będziecie w stanie, znaczy, że już inaczej postrzegacie to. Jeżeli zrobiliście to raz, zrobicie to więcej razy najprawdopodobniej. I będziecie po prostu w niesatysfakcjonującym związku, bo będzie wam wtedy łatwiej te granice przekraczać. Może to z tą osobą, może to nie z tą. I teraz dlatego radą w czwórce kielichów jest to, żeby być może nie szukać tego ognia na zewnątrz, tylko rozbudzić tą iskrę w swoim związku, słuchajcie. Żeby poszukać tej iskry w swoim związku. Tak? Aby rozbudzić związek na nowo. No bo zobaczcie, bo w tej karcie czwórce kielichów jest tak, czego więcej można oczekiwać, osiągnąwszy stabilizację w związku? No właśnie, osiągnęliście stabilną pozycję, być może to, na czym wam zależało, ale no jest drugi problem, bo nie ma ognia, nie ma tak, jakbyście chcieli i szukacie znowu, że tak powiem, uciechy na zewnątrz, tak? Więc tutaj zastanówcie się, bo być może stracicie coś nieodwracalnie. Możecie to stracić nieodwracalnie. Może to po prostu wyjść kiedyś na jaw, niebawem, tak? Więc dla jednych historia taka, żeby rada jest taka, żeby